Siema widzowie, dziś siema, siema widzowie, dzisiaj sobie gramy w Brawl Starsa. Tutaj właśnie jestem podczas jakiejś dobrej, mega, mega słabej rundy ogólnie, bo tutaj same boty grają. Dobra, lecimy z tym tematem. Yy, Będę długo, dużo nagrywał Brawl Starsa, bo bardzo go lubię. Zacząłem w niego ostatnio grać i mi się spodobało. Yy, więc teraz to niszczymy. I czekamy, aż będzie jaki... Ogólnie gram na innym koncie. Zwinny ból. I są boty tutaj, bo mam tylko czterysta pucharów. Zaraz, za niedługo będę mieć czterysta pucharów. Na razie popatrzcie, ile mam. I <clears throat> na razie zajmuję się robieniem misji na Edgarze. Nawet nie tylko na Edgarze, w ogóle misji, bo na tym koncie mam piętnasty poziom w karnecie, a na głównym koncie kupiłem sobie ka- karnet plus i już mam, już cały skończyłem. Więc mega fajnie, że kupiłem sobie ten karnecik. I mam skiny do bo. Więc fajowo. I widzowie, ten filmik wpadnie na ten główny kanał, ten, na którym zawsze mnie oglądacie. Ale na, ka- na kanale Adidasik Games zaczynam nagrywać gry. Tu będą takie edity, wiecie, takie, takie pogadanki, na przykład jakieś takie powiad- o, powiad- no nie powiadomienia, tak dosłownie powiadomienia. Chodzi mi, że takie właśnie informacje dla was o jakichś rzeczach, więc yy, link w opisie, link w opisie kanału, yy, do tego kanału dam, do tego kanału Adrian Games dam wam linka w opisie, więc będzie to się bawić i będzie to oglądać, będzie dojloj, więc się uda, mam nadzieję. Dużo misji strasznie ukończyłem, to chyba już wszystkie na expa. No, wszystkie. Ile dostaniemy expa? Uwaga, na pewno dużo star dropów. No i jeszcze dwa, dobra. I teraz taktyka, nos. Nosek nie działa i teraz tak. Bogu star dropusie susie. Aj. I teraz uwaga. Nie. O, nagrody, dobra. Tyle rzeczy. szesnaście tysięcy. szesnaście tysięcy. szesnaście tysięcy. Patrzcie. Ile nagród. Widzicie to, ile nagród? Ile nagród? Widzowie, to wszystko sobie odbierzemy na osobnym filmiku. dziewięćdziesiąt trzy pucharki. Dobrze, odbieramy sobie. Nareszcie zaraz będę miał, bo... O, dobra. Jej, dostałem to. Dupi... Amir.
A za ile jeszcze odbieram? A za, dobra, teraz ostatnie. I teraz widzowie tak. Zobaczymy, na, na czym mam najwięcej misji. Jeszcze na kim mam dużo, sporo misji przynajmniej. Na Rafsie. Pokażcie, ile sobie uzbieram. Zobaczę. Teraz tak. Tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące, dwa tysiące pięćset. No, dwa tysiące pięćset. Dwa tysiące pięćset. To sporo. Dobrze i tak. Hmm, czy chcę sobie go zupgrade'ować? Tak. Czy za gemy mogę? Nie. Nie chcę już go upgrade'ować za gemy. Czekajcie, widzowie. Widzowie, mega się jaram, że będę już nagrywał na moim tym kanale Adrian, Adrian Games, bo tam miałem nagrywać na tamtym kanale gry, ale zapomniałem w ogóle o tym kanale i nagrywałem tu, więc teraz zmieniam wszystko na tamten kanał. Więc ten filmik padnie jeszcze na ten, na którym teraz będziecie, dzisiaj będziecie go widzieć, ale już y, później, jak nagram kolejny odcinek i go wrzucę, to będzie już na Adrian Games, więc po prostu zasubskrybujcie kanał Adrian Games y, z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. Też shortsami, na przykład z openingu, dam przykład Lucky Blocków Steal a Brainrot. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej, jak będę mógł, nagram wam odcinek z update'u Steal a Brainrot, więc będzie się działo. Jak będę mógł, nie, nie mówię tego na sto procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, więc pamiętajcie, link do kanału w opisie, najlepiej od razu zasubskrybujcie, zasubskrybujcie, żeby mi się pomóc rozwijać na tamtym kanale, bo tamten będzie idealnie przeznaczony do właśnie takich gierek, takich gierek, gierek, że to nie będzie do niczego innego, tylko do gier. Więc ja na razie... O Jezu. O Jezu, dobra. Nie wiem, jak ja to przeżyłem. Więc pamiętajcie, jeszcze przypomnę wam to na końcu odcinka, żebyście nie, żebyście zapamiętali, że... Ale to powiem już na koniec odcinka, żebyście sobie zapamiętali, że oczywiście musicie od razu, jak obejrzycie ten film, to od razu wchodźcie na opis kanału i wchodźcie na link do mojego kanału Adrian Games. I tam wbijajcie i czekajcie na filmik z update'u Steal a Brainrot. Więc nie obiecuję jeszcze, że będzie, wiecie, mówiłem już, ale pewnie będzie. Ale dam wam znać, dam was, dam wam znać na głównym kanale, czyli nie na Adrian Games, tylko na tym, co? Więc wtedy dam wam znać. Czekajcie, bo jest bardzo głośno, bo jestem na podwórku. A, ja gram Edgarem. O. Ej, sorka.
Ej, widzowie, straciłem przez to grę. Ja miałem Rafsem grać. Dobra, lecimy. I widzowie, przypomnę wam to jeszcze na końcu odcinka, bo muszę wam to wytłumaczyć, bo bardzo chcę, żebyście na tamtym kanale mnie bardziej subskrybowali, a nie na tym. I ogólnie <clears throat> dam wam też link na tym głównym kanale, na tym nie Adrian Games, tylko na tym Adidasik pięć pięć osiem. To ja wam tam dam linka do mojego kanału na TikToku, żebyście może zaobserwowali. Wbijam tysiąc obserwacji na live'y, żeby będę też robić na TikToku czasem live'y, jak będę mieć oczywiście tysiąc obserwacji. Na razie mam dwie albo pięć, więc fajnie by było, gdybyście mi pomogli. Mam aż sto pięćdziesiąt, mam aż prawie dwieście widzów na kanale, więc myślę, że nie jest to dla was problem. Mam jakby te dwu, tu, tych stu sześćdziesięciu albo osiemdziesięciu widzów weszło na TikToka, to już bym miał sto osiemdziesiąt obserwacji, więc też już by było bardzo blisko. Więc, y, dam wam linka na tym kanale Adidasik pięć pięć osiem i Adrian Games i tam będziecie wszystko widzieć po prostu. Dobra. Toxic emotka. <laughs> Dobra, się wie. pięćset już. A jak chcę bardziej przeliczę, to czekajcie. Um, tyś, tysiąc pięćset. dwa tysiące, dwa tysiące, trzy tysiące dostanę. Trzy tysiące to jest dużo. Więc dobra, lecimy. Może uda nam się. Ten filmik będzie trwał jakoś piętnaście minutek. Czyli jeszcze osiem minutek będzie trwał. Y, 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 matko, no i... Chodzia! Ała, moja ręka. A, a, ała, Jezus Maria. Buba cię. Dobra, sorry, odwala mi. Wypiłem dzisiaj Tigera, okej. Zero, zero. Tigera zero. Więc kupiłem sobie, więc nie mówcie nikomu. To zero to zero, wiecie, o co chodzi. Mm, a ona to tam to jest jakiś bombek. Bombek, ona nie wie, że ja jestem najlepszy na tym świecie. O Jezu. Biedna Rosa. Jej, ale mi przykro. Dobra, lecimy. Teraz chyba została jeszcze Bibi i jej teammate. Idźmy za misiem. Misiu idzie. Misiu pomoże. Jest. Zgadłem, że Bibi, ale ona deda. A tu się zrespia jej członek. I patrzcie, jak on dostał, dostał lutę.
Dobra, co ja mam? Tutaj jest tam Rosa? To jest Rosa. A, biedna Rosia. Rosia! Idź do Rosia! Let's go! Dobra, co za bot. Jezu, biedna Bibi. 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 Bibi Streaming. No. Um, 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 um. Dobra, mam już odblokowane. Udało się, mam kluby. Więc mega się cieszę, że odblokowałem kluby. Więc no. I widzowie, pamiętajcie, że mu, y, pamiętajcie, żeby y, po prostu pisać mi w komentarzach. Mm, żeby pisać mi w komentarzach. Tylko nie na tym kanale, tym Adidasik pięć pięć osiem, tylko na Adrian Games. Pod jakimś shortsem albo filmikiem. Co mam nagrywać na tym kanale Adrian Games? Yy, Grow a Garden będę na pewno nagrywał. Steal a Brainrot tym bardziej. Yy, Brawl Stars na pewno też. Więc to są takie już trzy gry: Steal a Brainrot, Grow a Garden i Brawl Stars. No i oczywiście Roblox, no to wiecie. To są już te trzy gry, które będę grał. Na pewno. Może, może kiedyś zainstaluję Stumble Guysa. Kto wie? Może.
Suplementacja dla kobiet, lista masterka.
O, to nie przegramy. O, to ja przegram, ja przegram, nie. Low, low kick, Adrian low kick, Adrian low kick. Dobra, szybko. Dobra, dostała. Aj, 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 aj. Aj, kup se klej do tego wlej.
Dodaje
Dobra. Błagam, nie dawaj im gotowości, ja nie chcę z tobą grać. No Jezu, ona jest najsłabsza. A, a, matko, no jest nubska.
właśnie w danej sytuacji
Laska, czaska, czaskła mi podpaska. Y, co? Dobra, ale serio odwala mi trochę. Ja się, ja się boję sam siebie, szczerze wam powiem. Bonito! I Franki, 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 Frank.
Po prostu taki od razu plan
No niszcz to. Ty nie masz nawalać, tylko masz mi power, nam power cube zbierać. Power cube są ważne. No i co ty robisz? No i co robisz? I co robisz? Ciołku, matołku. Patrz jak deda, patrz jak deda. Hehe. Low kick, low kick.
Hormonalny.
Mucha ci. A ja to mam osłonkę, która mnie leczy. Nikt mi nic nie zrobi, bo szybko się leczę.
Low kick, low kick, low kick, low kick, low kick. Za ile ukończę? A.
Zbierać zapisy na, wiesz, na newsletter, tak?
Okej, to już tu. Tuż, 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 tuż.
Zapisy, generować te.
Więc dobra. Błagam, no nie dawaj zagraj ponownie. Ja cię proszę, nie dawaj. Nie da... Nie, dobra. Po tej, wiecie, że po tej rundzie, po tej rundzie ja wychodzę. Tylko jeszcze upewnię się, czy misje wszystkie ukończyłem.
I tak dalej.
Te, o wiecie, tylko o te, o expa.
Dlatego, że ja go podrasowałam.
Jezu, widzicie, widzieliście, jak się nazywał ten kit?
Korzenie. Do każdej
Los... No, a nie będę tego mówił, bo mi zbanują film albo konto.
plus rabaty z danych filmów.
Ale... Los... Dobra, nie będę tego mówił, bo... I to jest brzydkie bardzo.
Oto ta pierwsza wersja
I zbanują mi film albo, albo konto, więc nie chcę tego robić. W sumie nagrywałbym na Adidasie pięć pięć, na Adidasie Games, ale ja tego też nie chcę robić. Więc dobra, to jest ostatnia runda. Idealnie się wyrobię w te piętnaście minut, które się umówiliśmy, że tyle będzie. O, widzicie? Teraz sobie przeczytajcie jego nazwę. Teraz sobie jego nazwę przeczytać. Los Spierpapolos.
Wejdź.
Dzień Więc okej.
Dobry.
Okay. Dobra.
Do jednego kubeczka.
Upewnimy się. Dobra, ukończone. Wychodzimy. Wychodzimy, dobra. Ostatni. Jakaś, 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 jakaś taka fajna tradycja. Rzadki. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki. Okej. pięćdziesiąt osiem pucharów.
Panią tak.
I patera.
Na pewno jagodowe,
Low kick, low kick. Dobra, patrzcie, patrzcie, co odblokowałem. Szybko.
bakaliowe.
To kluby, łatwo, prosto. Uuu, a zapomniałem, że są też mega świnie. No tak. No i co tu jest?
Pistacjowe. Ostatnio wziąłem sobie bakaliowe, ale takie były jak pistacjowe.
No i co to za głupki?
Proszę panią, e, słony karmel albo kawa.
Taki nuby? Dobra, widzowie.
Co jest lepsze?
Już kończymy ten filmik. Pamiętajcie, po tym filmie, jak zobaczycie, wchodźcie na opis mojego kanału i wbijajcie na Adrian Games. Pamiętajcie, link do kanału w opisie mojego kanału, tego Adrian, tego no wiecie, po prostu, no jakbym wam to powiedzieć, chodźcie na opis mojego kanału, tego Adidasik pięć pięć osiem głównego, ten główny kanał, gdzie nagrywam wszystko.
Ale mi pani doładowała.
Wchodźcie na opis kanału, wybierajcie Adri- link do kanału Adrian Games i subskrybujcie i czekajcie na, do dwudziestej pierwszej i, i to tyle. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.